Yo, yo. Gdzie która, gdzie która? Gdzie wczoraj niepewność leży, pytaj mamy. Zawsze to samo, jak w zegarze wskazówki zamkamy. Czasy szybko biegną, dym idzie w nieznane. Początek pamiętamy, ale końca nie znamy. Ulice tętnią, każdy krok minutę ceni. Wola przetrwania, tu nikt niczego nie zmieni. Każdy poszukuje, w ciemności biegną głusi. Rzeka życia płynie, cel wciąż w tajemnicy ukryty. Pamiętasz pierwszy krok, tam gdzie marzenia rosną? Twardy grunt pod stopami, choć czasem cząstko. Za rogiem przyszłość, której nikt nie przewidzi. Początek pamiętamy, końca nikt nie widzi. Pamiętasz pierwszy krok, tam gdzie marzenia rosną? Twardy grunt pod stopami, choć czasem cząstko. Za rogiem przyszłość, której nikt nie przewidzi. Początek pamiętamy, końca nikt nie widzi. Znaczone ścieżki, wybory jak testy na krawędzi istnienia. Sam szatański zeszyt, łapie chwilę, zostaje puste miejsce w plecaku. Przeszłość to droga, teraźniejszość w ataku. Każdy dzień to pytanie, odpowiedź niewyraźna. Światełko nadziei świeci gdzieś nieco jaśniej. Kroki prowadzą wciąż dalej przez życie wędrowca. Przyszłość to przystań, ale czy dotrzemy kiedykolwiek? Pamiętasz pierwszy krok, tam gdzie marzenia rosną? Twardy grunt pod stopami, choć czasem cząstko. Za rogiem przyszłość, której nikt nie przewidzi. Początek pamiętamy, końca nikt nie widzi. Pamiętasz pierwszy krok, tam gdzie marzenia rosną? Twardy grunt pod stopami, choć czasem cząstko. Za rogiem przyszłość, której nikt nie przewidzi. Początek pamiętamy, końca nikt nie widzi.